Hej, siema, z tej strony Pan Rolnik, a to jest kolejny odcinek ze serii Oporowcy z kolonii. Dzisiaj co? Ogółem powiedzcie, czy takie shadery mogą być, bo nie wiem, czy takie właśnie shadery byśmy mieli na serii, czy jakieś inne może chcecie. No i co dzisiaj? Nie wiem w sumie, co będziemy robić. Pewnie przejdziemy się, może ktoś będzie potrzebował. Halo?
Halo, dzień dobry. Ja bym chciał zamówić usługę zbierania trawy.
Dobrze, a jaką przyczepę? Dużo, mała?
Małą, mniejszą.
Dobrze. To zaraz.
Kierowcy pan nie musisz mieć, bo kierowcę ogarnę.
To ja to będę siedział i tak nie mam co do roboty, to panie ja przyjadę.
No ale mi chodzi, że kierowcę, bo ty będziesz chyba zbierał, co?
No.
W sensie mi chodzi, że sieczka, albo możesz i tak.
Dobra, panie, to...
No dobra, to sam zbieraj. Dobra, git.
Dobra, to ja zaraz będę. A panie, jeszcze powiedz, gdzie pan...
Dobra, to na razie. No, co jest, co jest?
Jeszcze pan powie gdzie, bo ja nie wiem, gdzie pojechać.
No to słuchaj, byłeś kiedyś u mnie? Byłeś, co sieczkarnię zbierałeś.
Byłem.
Pamiętasz, co tam temu łapę wciągło?
Panie, to jest nowa seria, więc ja tam za bardzo... Ale tak, pamiętam, ten. Temu Alfredowi, tak?
No. No, tamtemu głupiemu. To jak to? To na tamtej samej łące, jak tam będziesz zbierał, to ty nie byłeś u mnie, nie? To jak tam pozbierasz, to do mnie zadzwoń.
Chyba nie. Dobrze.
Dobra, nara.
Do widzenia. No i widzowie, jednak mamy cel na odcinek, zbieranie trawki. Dobra, przejdziemy się. No, dzisiaj weźmiemy jako pierwszy do testów ciągnik 718 Fendta. Ja będę się starał na każdym odcinku inny ciągnik, ale no... Właśnie ten, że będę najczęściej Fendtem dużym faworytem robić, bo wiecie, duży ciągnik, to wiecie, jak to wygląda. To mnie jedzie, dobra. No, kiedyś widzowie to taki incydent się stał, że takiemu panu rękę wciągnęła sieczkarnia, jak zbierałem trawę i jakoś tak wyszło, widzicie, że... Dobra, zbieramy. Tak jakoś wyszło, że nieprzyjemnie się czuję z tym. <laughs> Rzadko jeżdżę na te pola, bo rzadko się na kosy na tych polach są. Krwi tyle, co się wybryzgło wtedy, to nie będę komentował. No porowo zbieramy. Jako oporowcy, którzy są dookoła wsi. A wiecie, gdzie widzowie pewnie Pewnie widzowie wiecie, gdzie... Bo widzowie, jak kurde zapomniałem, jak to się nazywa. Pewnie pamiętacie, jak na wczorajszym odcinku było zbieranko, kurde, widzowie, już mi się myli. Ach, było przedstawienie gospodarstw i byliśmy u takiego pana, on się nazywał Breku, czy jakoś tak. No ten, co dzwonił właśnie dzisiaj. I na tamtej łące będziemy jeszcze zbierać. Wszystko na kiszonkę zbiera. Chciał mały zestaw, no to wziąłem mały. Wziąłem klasika Quantuma. Myślę, że nawet zestawik. Nie jest jakiś brzydki, tak szczerze. Mi się podoba nawet. Dobra, jadymy. Oporowo. Oporowo, całodobowo. Tu, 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 tu. No i to jest, widzowie, jazda. Czekaj. O, jest i pan. Gdzie ten nowy chłop się? No.
Dzień dobry.
Dobry, nie, panie, dobry. Tak, pan zgaszę tam.
Dobrze mi idzie.
Nie, panie,
Dobrze panu idzie.
na razie dobrze leci.
Czy tu pan...
Na razie to panie dobrze.
A jak ładnie sypnęło, czy tak do dupy?
No, na razie sypie dobrze. Jeszcze tutaj zobaczymy.
O, ustalę to. Dobra, to tam, to jak to to ja tu będę, o, sąsiad jedzie. Debil grabiarki nie złożył.
No jak nie?
Dobra, to zbieraj, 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 no zbieraj.
Dobra, dobra, nara.
A ile tam za takie dwa poletka? Na podobę tego, hektarowo?
Tu ile pani masz łączy hektarów tam do zbierania?
No, hektar. Może dwa.
Panie,
Co tam?
chciałbyś pan tę przyczepę za, nie wiem, rok odsprzedać, bo fajna.
Nie, na razie nie sprzedaję.
Bo fajna.
Dobra, to zbieraj.
Dobra, do widzenia.
Dobra, to do widzenia.
Sąsiad, nie zagaduj go, bo to wiesz, jeszcze flaszkę wypije i wiesz, będzie problem. No dobra, jedź.
No, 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 no.
No i widzowie, tak to jest na wsi, na kolonii. Niedługo pojedziemy na wycieczkę po nowy nabytek na Stary Gołębin, jak jedziemy z kolonii, na osadę tam gdzieś, nie pamiętam już dokładnie gdzie, ale pojedziemy po nowy nabytek. Mhm. No. Jedziemy. No widzowie, oporowo. Tutaj fędzior to taki, wiecie, nie jest sprzęt jakiś. Tak, tu się... No się teraz wiedzie.
Ty, panie, zdenerwowałeś mnie, a koguty to gdzie? No.
Hehe, tu co? Dobra, widzowie, idziemy.
Nie byłem przekonany co do inwestycji, ale facet nie wpuszczał. Uznałem, że faktycznie nie zaszkodzi mi obejrzenie nieruchomości.
Halo? O, jest pan.
No, no.
Dobry. Panie, gdzie teraz?
Jak tam, pełno, niepełno?
Nie, jeszcze.
A, no dobra. No to poczekaj, poczekamy na sąsiada.
Widzi pan jeszcze tutaj? Widzi pan jeszcze...
O, jest.
Panie, panie. Widzi pan jeszcze tu ile trawy jest miejsca.
Co? No widzę, widzę. Siema sąsiad.
Dobry.
Siema.
Ty, słuchaj, to ty już jedź i tam trochę jest wysypane, nie? Bo to z tamtego roku. Ale to nie zrobiło się nic z tym, nie? To ja go, to zaprowadź go na drugą łąkę i jedź już do mnie, dobra?
Dobrze.
Dobra.
Dobra, elo. No, to tam panie jedź za sąsiadem.
Dobrze, dobrze.
No, na razie.
Do widzenia.
Wie pan, to co widziałem, no to
Ale panie, przez łąki kogoś.
kapitalnego remontu.
A idź tam, panie, ja tam wolę po cywilnemu.
Panie, to sąsiada mojego, to wiesz pan, nie?
No wie pan, no wiem pan, ale wie pan, no to tak trochę realnie, panie, gramy.
Pozwoli. Panie, pan do mnie nie gadaj. A pan to realnie po tych gruzach jedzie.
No muszę podjechać, jak pan tak jedzie, no to ja też podjadę.
No ja jadę na skróty sąsiada łąka, to tam kurde niezbawienie. Nic mu się nie stanie.
Dobra, panie. Oho, widzę jakaś awaria. Drut ściągnęło chyba jakiś. O kurde. Chciał mnie oszukać dziad. No patrzcie, jak wolno. Kurde, oszukał mnie, coś musiał zrobić. No widzowie, no patrzcie, jak on wolno jedzie. No i chyba widzowie to zbiorę i pojadę na farmę po tego. Bo może nie, z Darka nie będę brał. Wezmę Walter. No, no widzowie, nie da się kość. Nie, zbiorę, to znaczy. Nie widzieliście nic, widzowie? <laughs> No i nie wiem, widzowie, co jest? Halo, panie, panie Braku.
No sorry, ale w szpitalu leżałem, bo se kluczem w potylicę zapieprzyłem, bo nie wiedziałem, o co chodzi. A zobaczyłem taki trik na internecie, że zdrowszy będę i wiesz. I se kluczem w potylicę zapieprzyłem i wiesz.
Panie, bo jest problem.
Jaki znowu problem?
Panie, coś u pana w trawie było i wciągnęłem to i nie chcę kosić dobrze.
A to może mój sąsiad.
<laughs> Ty panie.
Chociaż nie, bo ty z moim sąsiadem to już masz dużo wspólnego.
Dobra, panie, pan zaprowadzi mnie, jakby pan mógł na twoje gospodarstwo.
No czekaj, czekaj, zaraz przybiegnę, ty.
Wysypię to. Panie. Panie, ale pan nie biega jak Superman, bo pan jest człowiekiem. <laughs>
O.
O, prawo, panie, tak pan chodzi właśnie, albo biega tam.
No dobra, dawaj.
Dawaj, panie.
No to dawaj.
Halo, sąsiad, gdzie masz tura od Fendta?
Tura od Fendta?
Jo.
Nie widzowie, nie pytać.
A nie wiem. Ty, gdzie ty spieprzasz? Pokazałem ci, że w drugą stronę. Ty debil.
What ty, panie? Bo zaraz pan...
No szybciej dawaj, bo ja czasu nie mam, żniwa jeszcze, a żeś czuba nasypał. Dobra, dawaj.
Panie. I pojadę na gospodarce, zmienię ciągnik i przyjadę.
Dobra, ale liczysz jak za ten. Ja ci nie każę zmieniać.
No.
Liczysz jak za ten. O Boziu.
Nie, panie. Oporowo.
Dawaj, dawaj.
Dobra, panie, na razie zgasimy.
O. Pieprzaj tym sztajerem. Ty, tylko nie przypieprz tego sztejera, bo to za drogie. A gdzie ja mam turę od Fendta? Dawaj tu. I stodołę. Dawaj, syp się tu.
Dobra. Panie, sypać już!
Jo!
Pan popatrzy, bo żebym zaraz pan nie gadał.
Panie, a co ty na pryzmach jeździć nie umiesz?
Nie wiem, panie, bo tu taka dziwna trochę tam, ja przyjechałem, tu połowa już jest.
<laughs> Ty no, pryzma jak pryzma, ale ty z kosem sypiesz, syp prosto. Już się zakopał, ajajaj. Ale sąsiad, że się znalazł usługowca.
No bo kurde, to człowieku niby polecali go, ale patrzę, że to wiesz. Opinie z internetu nie zawsze się sprawdzają.
Bez, sąsiad, toś to patrz. Ty, bo on tego Fendta zakatuje.
Panie, nie, panie, bo ten Fendt.
Daj mnie to, panie, mogę ja to wysypać.
Panie, daj.
Pokaż, bo ja takimi jeździł.
Panie, bo ten Fendt do remontu, ja muszę go na kolejny rok oddać do remontu, panie.
Czekaj, pokaż, bo ty źle sypiesz. O, daj, daj, ja takimi jeździł.
Panie ma pan. Chce pan takiego kupić, bo będę chyba sprzedawał, bo...
Nie mogę, bo ten, nie dał mi pan tego, no wiesz czego.
O! Bo wie pan, ten ciągnik już tyle lat u mnie jest.
Tego wykonawcy, czy jak to tam się nazywało? Nie mam.
Więc panie, ja pojadę, zmienię ciągniki i przyjadę.
Dawaj, sąsiad, to tylko to mówi. No dobra, ale liczysz jak za ten, bo wiesz, ja ci nie każę zmieniać.
No jak za zbieranie.
No tak. Liczysz jak za ten ciągnik, jak za ten zestaw.
No bo ja liczę za każdy za tyle samo.
Zestaw to zestaw.
No. Ładnie sypnęło.
Dobra, pani dawaj.
Dobra, klucza to oddaj mu.
To ja jadę, pani, zaraz będę.
Dobra. Kurde, ładna pryzemka tu będzie może.
Dobra, widzowie.
Ty sąsiad, daj tira od Fenda, bo swojego nie wziąłem.
No czekaj, bo szukam go. Bo tak próbuję sobie przypomnieć, gdzie on kurde jest.
Jedziemy. Jedziemy, widzowie. Idziemy zmienić ten ciągnik, bo widzowie muszę sprzedać niedługo tego Fenda. A za tory wyremontować, żeby ten i był niby, widzowie, super ciągnik, ale wiecie jak to jest. Nie on słabo już jeździ.
Tu sąsiad już, masz tu tura.
Ty to łyżkę jeszcze daj.
Ujky, czekaj, zaraz będzie. Trzymaj. Jest tu.
Czekajcie, widzowie.
Czekaj, bo to musisz odjechać turem, bo to wiesz.
Czekajcie, widzowie, bo muszę jedną rzecz sprawdzić. Gdzie to, bo już nie pamiętam, gdzie to było. O, już nie pamiętam, dobra.
Gdzie masz tą łyżkę?
No tu stoi.
Dobra.
Tu. No, Boziu. Nie pokazuj mi się tak mówiące.
Oj. Dobra, idziemy raz, dwa. Widzowie, nie ma co
Weź podepnij.
przedłużać. Idziemy. Odstawimy ciągnik, bierzemy szybko, zaczepimy większy. Pokażę, widzowie, wam
Sąsiad, obciążnik podnieś ten tylni.
widzowie, wam pokażę, co to nazywa się bestia. U mnie, widzowie, właśnie bestią jest ten Fendt, u mnie faworyt. Kupiony, nie wiem, tam za 200 chyba tysięcy, albo 100 coś. Już dokładnie, widzowie, nie pamiętam. Ja chyba za 200. Dobra, panie, zostawiamy go. Jedziemy, idziemy. Tą przyczepę bierzemy z Fendtem. Dobra, bierzemy. Ten dźwięki tego ryczenia jego. Mruczenie, abym powiedział, hehe. No, ale bardziej to ryczy niż mruczy, ale jeszcze lepiej. Dobra, jedziemy.
Sąsiad, światła wyłącz!
Dobra, wracamy. Zostawiam. No i to, widzowie, jest główny zestaw u mnie. Ogółem, jeśli ktoś zamawia na kiszonkach. No najczęściej na kiszonce w trawę, ale często ludzie zamawiają też na kiszonkę z kukurydzy. No i to nawet pola ładne ludzie mają. Trawy koszą już. Czekaj, jak ten pan tu jechał. O kurde. Tak, to się podjedzie. Tak, boczkiem, boczkiem. Dobra. Stare to stare, widzowie, ale działa, to najważniejsze. A widzicie, tamten.
Sąsiad, ty potem podgarniesz jeszcze z tyłu, nie?
No widzicie, widzowie. Jak jest no nowe, to też niedobre, nie zawsze jest dobre.
Jo.
Nie to mówię z tymi fendami, to niby fajna marka, ale to często się psuje.
Halo, panie Filipie!
Dobrze, dzień dobry.
Za ile tam pan będzie u mnie?
No nie wiem, panie, już zbieram tutaj. Jeszcze dwa rządki, te rządki zostały i przyjeżdżam.
A, to nieźle. To na razie.
Do widzenia. No widzowie, zaraz jedziemy. Ostatnie dwa rządki są. Dwa pokosy. I wracamy. Nadzieję, że tam się zmieszczę na niego, u niego na pryzmie. Zobaczymy, jak tam będę kosił. Dobra, widzowie. Tak cofamy. Jeżdżamy. <clears throat> Nagrywam, więc ogółem nagrywa się fajnie. Kamerka na razie działa. Ale ogółem nagrywanie to nawet. Idzie tą kamerką.
<clears throat> No bo tu no 20 ton nie ma niestety. Komputerek pokazuje co innego. Bo tu mam taki specjalny komputerek pokazujący. Jazda, jazda. A jeszcze... Teraz najpewniej jeszcze... Kurde, gdzie ja pojechałem, panie? Ale widzowie, zapomniałem, widzowie, już mi się mylą te strony. Aj, widzowie, ja to mówię z moimi... Oj, teraz się rozpędziliśmy, panie. Halo, panie Jakubie?
No co tam, co tam?
A ma pan jakiś wjazd, bo nie wiem, czy ja się zmieszczę przyczepą przez gospodarstwo.
To od tyłu możesz.
Dobra, panie, tu jakaś...
Tu teraz skręcaj na lewo albo na prawo, nie wiem jak tam stoi.
No widzę, jakaś droga tu jest, widzę. Jadę tu drogą.
No to tamtą drogę weź. Ale żeś zestaw. No dawaj, dawaj, dawaj. Sąsiad, uciekaj za pryzmy, bo zobacz, czym on jedzie.
Dobra, nic tam nie zbije. Panie, jak tam wygląda sytuacja z tyłu? Sypać czy nie?
Stój, cofnij trochę. Dobra, powoli, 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 dawaj, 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 dobra.
Dobra,
Ej, syp.
jadymy. Panie, pan zamknie te drzwi.
Co?
Zamknie pan drzwi, bo walny.
A to stój. Ty.
Dziękuję.
Panie, kurde. Dawaj jeszcze z raz i pójdzie.
Dobra, panie. O kurde, widzę tutaj nowe opony. Panie, jest skończone.
No to założyłem do niego bliźniaki.
Panie.
Co?
Rozliczymy się teraz i...
Ile tam trzeba?
Nie wiem, panie, daję te 500 zł, bo tam nie było hektara, to.
No to masz tu 500 zł, dziękuję.
Bo ja, panie, za hektar 1000 zł biorę, to wie pan.
No dobra, to dzięki, dzięki.
Dobrze, to do widzenia.
No na razie.
No i widzicie, widzowie. Akcja idealna na dzisiejszy.
Sąsiad, debilu!
O kurde. Panie! O, na milimetry, dziękuję panu. No, fajna pryzma, panie. Tylko taka krzywie trochę.
No bo sąsiad, debilu głupi!
Panie. Dobra, dobrze, to ja siadę.
Sąsiad, tu to wysyp resztę. Albo odczep tura. Ja to sobie potem pozgarnę. No to dzięki za pomoc, to tam ile ci masz, tu 500 zł ci dam. O, trzymaj, doszło. Trzymaj 500 zł.
Dobra, widzowie, dobra.
Trzymaj turę. Dobra, to
1000 zł to się
Ja chcę
na razie, dzięki.
przyda.
1500.
No chciałbyś. No dobra, dzięki. To też ci pomogę kiedyś. No co jest?
Dobra, widzowie, jedziemy. No i to, no i będzie na koniec dzisiejszego odcinka.